Witam i zaczynamy. Tak więc tak, e, dużo się dzieje. Unia Europejska znosi sankcje na Syrię, a to oznacza, że e, no, Amerykanie też znoszą, więc, więc Syria staje, będzie, Syria staje się ziemią obiecaną e, dla kapitału, aferałów i, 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 i e, no, po, po prostu tak jak, tak jak zawsze, tak jak w Syrii jest wszystko, a i zarazem niczego nie ma, tak więc, tak więc tutaj mm, na pewno y, będzie ciekawie. Znaczy, no, no, oczywiście tam będą różne kontrowersje w wielu różnych aspektach, ale fakt jest taki, że e, no, proces odbudowy Syrii idzie, tak, czyli że e, ta władza jest już czymś trwałym, szeroko rozumianym. W zakresie chociaż o, oczywiście teraz znowu jakaś się pojawia sensacja, mianowicie jakieś strzelanki na, przy lotnisku Chmemeim kontrolowanym przez Rosjan. No różne tam tezy krążą, tak jak zwykle w takich okolicznościach. Fakt jest to, że jest strzelanka, a co, kto, po co, dlaczego, to trzeba poczekać na coś sensowniejszego, bo już, już różne tam plotki krążą, że ktoś już jakiś Ukraińców na przykład widział. Ehm, tak więc tak, no, jeśli chodzi tutaj e, o kwestię widzenia albo też, albo też niewidzenia, no to co widzi Benjamin Netanjahu, tak, no bo to już jest, to już jest bardzo ciekawe, mianowicie to, że e, no, trwa dalej e, Gaza, zupełnie tak jakby nie wiadomo po co, nie wiadomo dla kogo i nie wiadomo do czego to zmierza, tak, no bo jeszcze gdyby przynajmniej jakiegoś zakładnika odzyskali, to by było zrozumiałe, tak. Wysoki koszt polityczny, wysoki koszt moralny, wysoki koszt finansowy, a no nic z tego, tak, no po, po prostu nic. A teraz to raczej jest tak jakby dialog <clears throat> z Ben, Netanjahu z Trumpem, albo raczej jakaś próba siłowanki. To ciekawe, że Netanjahu idzie na zwarcie, tak, no bo e, Vance chyba nie przyjedzie do Izraela. Znowu tak jakby imperator e, swoje, ob, swoje oblicze jakby zakrywa przed, tak, przed, przed Bibim, który już nie jest największym Habibim, który nawet w sumie nie był nigdy chyba największym Habibim, no ale dobrze na zdjęciach razem się wyglądało.
I no tak jakby no Bibi troszeczkę chyba tutaj gra, przy, przy, znaczy no nie troszeczkę, ale gra przeciwko Trumpowi. No bo tak, Trump tutaj zrobił wielkie tournée, wielkie czeki, wielkie tutaj oznajmienia, ogłoszenia, tak, wszystko jest ten, a mamy tak jakby dwa punkty, które są niezwykle istotne, to znaczy do załatwienia, to znaczy Gaza i Iran. A teraz e, zarówno Araghchi, czyli minister spraw zagranicznych Iranu, jak i też krąży jakaś wypowiedź Rahbara, tak, że, że tutaj nie są zbytnie zadowoleni z tego, jak te rozmowy z Ameryką przebiegają. Być może to jest jakaś tam kwestia jakiejś strategii negocjacyjnej, ale no to nie jest jakieś takie zbytnio pocieszne, że um, takie sygnały są. No, psuje to humor ogólnie i taki nastrój, i nastrój po e, dość mocno entuzjastycznej e, tournée Trumpa. Natomiast e, gra też w ogóle już jest e, psująca wszystko, tak? To znaczy i nie tylko humor, ale też wszelkie działania polityczne z tego względu, że kontynuowanie wojny w Gazie ośmiesza e, no, w jakiś tam sposób Trumpa, ale ośmiesza przede wszystkim Arabów, tak? To znaczy to, że no, zapłacili, tak? A ma być koniec. A jak zapłacili i nie ma końca, to znaczy, że są problemy, no bo zawsze jest tak, że jak się płaci haracz, no to się w... ma jakieś wymagania, tak? No przecież nie można wziąć łapówki, się z niej nie wywiązać, tak? No bo to, no, no co to jest, tak? No przecież to jest szczyt barbarzyństwa, tak? Więc ten, więc, um, więc Gaza, tak jakby teraz tutaj Netanjahu podbija pi, pi, piłeczkę względem Trumpa. Czy go chce jakoś tak usadzić, czy, czy też jakoś u, uwalić, to, to, jest, to jest akurat ciekawe, to jest chyba bardziej jakiś głębszy polityczny insight, no bo e, Gaza ma bardzo duże znaczenie, którego bym, którego bym nie ignorował, jeśli chodzi o amerykańską politykę. E, staje się pewnego rodzaju takim symbolem, e, symbolem w ogóle polityki imperialnej, imperialnej Stanów Zjednoczonych. To na początku za Bidena to to było tak jak w old school, to znaczy, że broń dawali, ale wszystko ukrywali, tam tutaj ten. Trump chce, chce tutaj całą tą fasadę troszeczkę tak jakby znieść albo zliftingować, no ale istota jest taka, że no przynajmniej na ten ostatni zakładnik, no to było to tylko kwestia Amerykanów. No i to Ameryka tak właściwie może zgasić światło Izraelo, Izraelowi i no powstrzymać to, ale z jakichś powodów nie powstrzymuje. Jak się ludzie zaczną pytać z jakich, to będą problemy. Tak, ja tu, tutaj nic nie głoszę żadnych teorii spiskowej, ale chodzi o to, że po prostu otwarty konflikt e, Trumpa z Netanjahu to wcale nie oznacza tego, że Trump mógłby tutaj jakoś bez skazy przejść, tak, suchą nogą, no bo to tak nie jest, tak. Trump chce, chce, chce zakończyć wojnę w Gazie po to, żeby pokazać swoją skuteczność, po to też, żeby tutaj pokazać, kto jest, kto jest panem, panem sytuacji, a Netanjahu tutaj widać, robi mu dywersję na tyłach. Nie, to jest, to jest, to jest bardzo ważne i bardzo, bardzo poważne, tak. Być może, być może coś gra na siebie, być może coś tutaj chce, jakieś gwarancje, no nie wiem, tutaj ciężko, ciężko to sugerować, ale co, coś, co zinsynuować i nie, nawet nie trzeba jakoś tak dużo insynuować. Chodzi przede wszystkim o to, że Trump, no tak jakby, no wojna w Gazie wszystkich uderza, tak? Arabów najbardziej, ale Trumpa też. E, więc, więc, więc nawet e, e, długoterminowo, o ile cokolwiek można tu powiedzieć o jakiejś długoterminowości, ale, ale przez te najbliższe kilka tygodni moim zdaniem będzie źle. E, bardzo, jeśli chodzi o ten odcinek. Są doniesienia, że rozmowy w Doha się skończyły definitywnie, tak? Czyli że ten, ten proces jakiegoś zawieszenia wojny na, na to, żeby z tego zawieszenia dalej coś poszło, jest tak jakby, no nie przerwany, ale no bezowocny. Bezowocny, tak. Amerykanie po to uzbroili Izrael, po to, żeby e, mieć go z głowy. Tak, to znaczy wypełnili te swoje jakieś wszelkie obowiązki i należności, które tam, e, które tam mieli i, no, i chcieli się zająć czymś poważniejszym i ważniejszym, a tutaj okazuje się, że Netanjahu w tym, w tym szambie pod tytułem Gaza to wcale nie, nie chce siedzieć sam, tylko też chce do niego wciągnąć Trumpa. No świństwo to jest oczywiście, no ale, ale tutaj, tutaj, tutaj nie chodzi o to, żeby no być może razem z Trumpem jest raźniej, a być może po prostu liczy na to, że jak już Trump będzie leciał do tego szamba pod tytułem Gaza, no to, no to być może jakoś tam wyciągnie też Bibiego jakimś tam sposobem, trikiem po to, żeby, ale Bibi by wy, wyszedł na dobrych warunkach. Bo to jest sprawa podstawowa, chociaż ciężko już teraz nawet powiedzieć, jakie są dobre warunki, tak.
No bo nie ma innych warunków niż te, które są chyba najbardziej oczywiste z oczywistych, tak? To znaczy zawieszenie wojny, zwolnienie zakładników, no i budowanie nowej rzeczywistości politycznej w Gazie wraz z odbudową Gazy, tak. No tutaj, tutaj, tutaj nic nie można wymyślać i nic się nie da wymyśleć nowego, tak? Więc, więc, a przede wszystkim dlatego też, może tutaj nie wiem, czy to jest tak jakby jasno, to wcześniej już może wyjaśniłem, chodzi o to, że jeżeli dojdzie do jakichś wypędzeń, czy do nich nie dojdzie, tak? Ale, ale jeżeli dojdzie, to znowu trzeba patrzeć na Arabów, to znowu trzeba patrzeć na to, że po prostu co to jest za przywódca arabski, tak, poważny przywódca arabski, który daje milion, bilion dolarów, a daje innych muzułmanów wypędzać jeszcze z Łakw, jeszcze syjonistom, tak, jeszcze z Filistin. Co to jest, tak? To, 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 to tak nie jest, tak, to, to tak nie ma, tak. E, tym bardziej, że e, na przykład w meczecie e, Al-Nabi, tak, czyli, czyli, czyli w meczecie proroka w Medynie, tam już idą normalne modły za Palestynę, tak, tego chyba też, z tego też chyba za, za często nie ma, ale jeżeli ci się modlą w Medynie i w Mekce o Palestynę, to wiedz o tym, że tak jakby to jest e, dwa miliardy ludzi tego słucha mniej więcej, tak, więc, więc, więc to jest kapitał, którego nie można, dwa miliardy, z czego cztery, cztery miliony, tak, wyborców Trumpa. Plus oczywiście sojusznicy różni, tak, Erdogan też tego słucha. Więc tak, więc, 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 więc to jest tak jakby idzie, Netanjahu idzie na zwarcie. Eee, pojawiają się już tam koncepcje, że teraz Netanjahu chce dzielić tą Gazę na jakieś kolejne plasterki. To wygląda już po prostu jak jakieś krojenie po prostu jakiegoś, jakiejś, jakiegoś nieświeżej pasztetowej, tak? No ale w ogóle jakieś no, babki sobie można publikować. No, no, fakty są takie oczywiście, Palestyńczycy są e, mocno zirytowani, ale no też, no też, nie, też znaczy nic się nie da zrobić w sumie. E, tak jakby Netanjahu pokazuje to, że on tutaj jest panem i władcą. Nie jest panem i władcą, ale niepotrzebnie gra. Znaczy to, ta gra jest zupełnie niepotrzebna, tak? E, w ogóle niepotrzebna. Nawet bym powiedział, że z długoterminowej optyki ona jest po prostu szkodliwa. E, dla wszystkich, tak? Bo to czy tam, czy tam sobie Izrael chce iść w samodestrukcję, czy nie, no to jest ich sprawa, tak? Ale, ale tutaj e, nazwijmy to tak, no Deal, deal w Zatoce Perskiej pokazał to, że wcale Izrael tam nie jest potrzebny nikomu i wcale to nie jest tak, że, kto, że, że, że ktokolwiek chce zniszczyć Izrael, nie? Jak się nie umie zachowywać, to siedzi sobie z boku i tyle, tak? I w ogóle. Więc ten, więc to jest, to jest, to jest też bardzo ważny sygnał, tak? Tutaj, tutaj wcale nie jest tak, że w ogóle tak nie jest tak, że, że, że Bliski Wschód to jest, to jest szereg różnych tam naczyń powiązanych i jak nie ma drogi do Al-Quds, to to, to wcale być nie musi, tak. Więc ten, to, to, to też jest troszeczkę taka filozofia Saudi First, czyli że, że oni już dawno się wycofali w sobie i, i ze wspierania Palestyny, znaczy i z takiego dużego finansowania Palestyny i Libanu i tak dalej, po prostu jak, jak czegoś się nie da, to się nie da i zostawiają to, tak. No może to nie jest jakiś taki management najlepszy z możliwych, ale, ale ten. W ogóle cieka- ciekawe zjawisko jest w ostatnich dniach w Libanie. Mianowicie wszyscy się cieszą, bo są tak jakby rozłożone wybory lokalne. Jest to dość skomplikowane, ale się wszyscy cieszą, to znaczy i w Ashrafii się siły libańskie cieszą, czyli siły libańskie to są ta formacja tak Bashira Dżemaela, która tam ongiś falanga, chociaż to nie jest falanga, ale tam jakby, tak jakby to jest partia utworzona przez Dżemaela, która partia i milicja w sumie kiedyś, ale partia no i, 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 i tam e, tak jakby co prawda jest ta partia Dżemelów, Kataeb, ale, ale to jest troszeczkę inna historia. No dobrze, ale oni się cieszą, kolejne sukcesy tutaj w tych, w tych wyborach i Ashrafija i, i wcześniej kilka tygodni temu e, Pszarne nawet, tak, e, chociaż ja się dziwiłem, że Pszarne oni nigdy nie kontrolowali, ale okazuje się, że, e, że nie. E, Akura bodajże, no tak, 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 tak idą, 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 wygrywają w tych, w tych wyborach lokalnych. E, Hezbollah się też cieszy, no bo przecież oni też wygrywają, tak, była tam przez chwilę strach, nawet i Ali Mortada, nieśmiertelny Helwe Habibi, tak, Hezbollahowy, który tam knuł, znaczy tutaj w, ogłaszał wszem i wobec, że ambasador kraju Zatoki Perskiej tutaj knuje i pieniądze wysyła, żeby tutaj partię e, podminować na listach wyborczych. No, no ale wygrali tam w Baalbeku, więc też się cieszą, tak. E, na południu chyba też, chyba, co, chyba nawet już w niektórych miejscach nawet wyborów nie, nie robili, bo nie było sensu. No i też e, <clears throat> sunnici, <clears throat> sunnici się cieszą, no bo tak to jest.
Każdy się cieszy, to nie ma tak, że demokracja konfesyjna to nie polega na tym, że jest partia versus partia, tylko po prostu jest pion konfesyjny, listy wyborcze i to wewnątrz własnej konfesji tam się pojedynkujesz, tak? I później z tej, z tej, z tego pionu, co najwięcej się uzbierało, tak? Czy tam jakie tam um, wyniki polityczne na przy urnie z, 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 powstały, to te partie po prostu tworzą razem jakąś koalicję czy, czy jakiś układ, tak? Dzięki temu tak właściwie nie ma, nie ma takich przyczyn i powodów do jakichś napięć konfesyjnych, ale międzykonfesyjnych, a jak już ktoś się chce tam za jakieś e, e, czereby łapać, no to, no to wewnątrz samych konfesji. Tak to jest sprytne i, i dzięki temu tak właściwie nie, nie, nie ma, nie ma, nie ma tego, co, co, naj, co najgorsze, a jak już to tam są jakieś przepychanki między sobą, to, to, a to, to jest zupełnie naturalne. E, tak więc tak, no, cały ten proces sanacji Libanu, no i idzie, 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 tak, no idzie. Nawet w tym tygodniu ma przyjechać Madame Morgan z, ze Stanów, tutaj wziąć towarzystwo znowu, znowu pod but. Um, Z tym, że no właśnie, teraz tam ta kwestia rozbrojenia Hezbollahu jest taka ciekawa. No cóż, no, naczelna filozofia, która się sprawdza na Bliskim Wschodzie, ona wcale nie jest żadną tutaj, tutaj, tutaj e, autorskim pomysłem e, Nasrallaha, to, że po prostu bez gongownic to nie istniejesz, tak? No to jest jedna rzecz. Kolejna rzecz jest taka, że mm, nie za bardzo wiadomo, co, co tym sunnitom wpadnie do głowy. To już jest ten problem, tak? Czyli, czyli, czyli że mamy takie jakby pewne naturalne przeszeregowanie się, to znaczy, że chociaż sunnitów jest, nie jest najwięcej, jest o nich najwięcej szyitów, tak? Jeśli chodzi o ten sektor muzułmański, to jednak, to jednak inspiracja Syrii jest tak duża, a ta inspiracja oczywiście idzie wielorakimi torami, tak? To znaczy inspiracja pod względem i religijnym, i politycznym, i w ogóle to, że jakie pieniądze tam się pojawią, tak? No bo przecież e, politycy syryjscy, na przykład jak Abu Kasr, czyli minister spraw obrony, już, już się zliftingował, już tam pod krawatem chodzi, wszystko elegancko, już jest przygotowany na poważne rozmowy. To oczywiście inspiruje, do tego jest, no przede wszystkim pieniądze, które tam się pojawią, inspirują. No, a w samym obozie sunnickim jakoś tak, no brakuje jakiegoś raisa. W ogóle jakoś tak w Libanie zaczyna brakować tych raisów, czyli tych przywódców.
Chyba ze starej gwardii zostało tylko ich dwóch, czyli Nabih Berri i Walid Jumblatt. I, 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 i tyle, tak, więc, więc no ten proces, ten, znaczy zawsze jest tak, że jak jest gdzieś idzie dobrze, to gdzieś indziej się musi skiepścić, tak, no prawo natury, prawo balansu i, i tutaj, i tutaj akurat jakoś tak nie widzę wielkiego tego entuzjazmu nawet w Libanie, który wydaje mi się, że powinien być podstawowym entuzjazmem to, że u sąsiada się pojawiają wielkie pieniądze. Ja tego nie widzę, tego entuzjazmu. Tu nie chodzi o to czysto zwykłą ludzką zazdrość, ponieważ to nie funkcjonuje w ten sposób, tak? Jak u sąsiada są pieniądze, to szybko się do tego sąsiada idzie i się robi dalsze pieniądze. Taka lewantyńska przypadłość. Natomiast no, z jakichś powodów no nie, no nie widzę tak jakby tego, że ta syryjska dynamika wpływa też na Liban, a powinna wpływać. Ale nie wpływa. To jest ciekawe, tak, no bo też istotne jest też to, że przecież dotychczasowe należności i zależności no są, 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 są trochę zbankrutowane, to znaczy co prawda Netanjahu, tak, oskarżał, że, że to Turcja teraz jakoś tam pośredniczy w przemytach różnych pomiędzy Iranem i Hezbollahem. Tak, tak no wczoraj w Bejrucie już na przykład ewidentnie machano tureckimi flagami tam na różnych wiecach sunnitów, tak, którzy to byli nawet chyba zwolennicy um, Haririego, tak, i to jest, i to, i to, to, to jest w ogóle ciekawe, że, że partia jest, e, jest, e, jest przywódca, który nawet już w Libanie chyba nie mieszka, i ten przywódca się do niczego nie nadaje, ale zwolennicy są i wszyscy klaszczą, tak, więc, więc to, no, ale chodzi mi o to, a jeszcze z flagami tureckimi, tak, a jeszcze była opcja saudyjska, więc ten, więc, więc no tutaj są takie pewne rzeczy, które jeżeli względem Syrii można mieć jakieś optymizmy na, na coś, tak analogicznie powinno być w Libanie, ale tak nie ma. To jest, to jest, to jest, to jest, to, to jest, to jest dziwne. No zobaczymy, jak tutaj teraz Madame Morgan się pojawi. No i też jeden z takich pozytywów jest też to, że Abu Mazen ma przyjechać, tak, i obozy mają, palestyńskie obozy mają być rozbrajane, to jest też dobrze. Chociaż znowu tak właściwie nad wszystkim ciąg, ciągnie się ten, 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 ta, ta Gaza, tak, to znaczy to, że po prostu to już powinno być dawno skończone, zakończone, zawieszone i w ogóle, no ale nie jest, tak, i to też mocno podważa, e, podważa wiarygodność imperatora przede wszystkim, tak, to, tak to nie ma, że a imperator tak właściwie, żeby tutaj Netanjahu pacyfikować, to, to musiałby zakazać rękawy i iść na poważniejsze starcie, tak. Eee, I pytanie, czy akurat, no, czy akurat Trump by to zrobił, czy, czy w obecnej sytuacji, no bo też, też Netanjahu ma jedną opcję jeszcze, czyli telefon do Putina, tak, żeby razem coś knuć. I może, i może, i może zaczyna to wykorzystywać, no ale o tym, ale o tym kiedy indziej. Dzięki.